Siemanko, z tej strony Chicken Swag i witam was już chyba w ósmym odcinku Pack Opening. I dzisiaj dodałem troszkę rzeczy do tła. Bodajże kubek Lewandowskiego i mini Ronaldo. On będzie nam towarzyszył już w każdym odcinku przy otwieraniu paczek. Mam nadzieję, że go trafimy w paczkach. I tutaj jego figurka. I dzisiejsze paczki to cztery i tak: Drogba, Drogba, Falcao, Falcao. A więc zrobimy tak, otworzymy Drogbę, otworzymy Falcao, Drogbę, Falcao. Oczywiście miłego oglądania. Najpierw będzie z Falcao. Zobaczymy, co w środku, co w środku, co w środku. Mam nadzieję, coś dobrego. O. O, o, wyszło za pierwszym razem. Czy to jest przód? Tak, czyli tu jest coś dobrego. Dawid, Thiago Silva. Ja Trwak Te Chmi. Sergio Busquets. Tu na koniec. Hosseini. Nani. Aguero, który wrócił po kontuzji i może już grać w Manchester City, słyszałem w radiu. Uchida. I ostatnie dwie karty. I to jest Sokratis Papadopoulos Defensive Rock. I tu mamy One to Watch Okazaki. W jednej saszetce aż dwie specjalne karty. A Ronaldo jak nie było, tak nie ma. Teraz saszetka z Drogbą. Mam nadzieję, że... U, tu już chyba wiem. Blind. Kompany. Hulk. Tu koniec. To Krosić. Danny Welbeck. England Superstar. O, tutaj. A Story. England Superstar Johnson. I Donovan Expert, powtórka. I Behrami, Bahrami? Behrami, nie wiem. Unity Player. Kolejna paczuszka z Falcao. Otwieramy, otwieramy. Daj nam troszkę szczęścia, Ronaldo. O, tutaj. O, tu są troszkę problemy z wyciągnięciem. Okej, wyszło. I znowu Kompany.
Badu. Kolejny Unity Player. Joe Hart England Superstar. Nie posiadam tej karty. Kouyaté. Higuain. Piqué. Gerrard oczywiście. Annyjków z Rosji, nie znam. Angel Di Maria One to Watch. I to będzie Unity Player, to wiem. I to, a nie, Expert. Trafiłem jeszcze na Wimbledon, to będzie Unity Player. Nie wiem czemu. I ostatnia saszetka na dzisiaj. Z Didierem Drogbą. Otwieramy. Ostatnia szansa na trafienie Ronaldo. Problemem. O. Teraz powinno wszystko ładnie wyjść. I tak. Montolivo. Zuniga. Jakiś napastnik. Torosic. Tene. Pereira. Joao Pereira. Welbeck. England Superstar. Sabadario. Nie mam pojęcia. Pedro Rodriguez. I tutaj, tutaj, tutaj kogo mamy? Kuyt Expert. Pokażę Wam wszystkie specjalne karty, jakie dzisiaj trafiliśmy. I na koniec, no i to jest już koniec. <laughs> Kuyt Expert, Welbeck England Superstar, Mascherano Expert, Hart Superstar, Begatti Unity Player, Donovan Expert, England Superstar, <laughs> przepraszam, Johnson, Welbeck, znowu Okazaki, One to Watch i oj, przepraszam, Sokratis Papadopoulos, Defensive Rock. Tak. I tutaj widzicie, Ronaldo nie dał tam siebie w paczkach, szkoda. Ale mam nadzieję, że trafi się nam następnym razem. I oczywiście, jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. Na razie.